Halo, halo, cześć, dzień dobry, hej, cześć wam wszystkim. Tutaj Danuta, jak możecie zauważyć, znajdujemy się na edycji ARIVI, na której się naprawdę fajnie, przyjemnie gra. O godzinie 14 są kity, case'y, jest aktualnie godzina 8:30, także pewnie jak wy to oglądacie gdzieś o godzinie 10 albo o godzinie 11, no to możecie się przygotować tak naprawdę na dzisiejszy dzień na godzinę 17:00, dlatego że będzie wielki drunk stream, moje urodziny będziemy obchodzili, będzie też stream przedłużany, także mam nadzieję, że fajnie to wszystko wyjdzie. No i co panowie, dzisiaj o godzinie 17 widzimy się na streamku, zapraszam was do obejrzenia całego materiału. Co 200 lajków będę rozlosował jedną osobę, która zgarnie rangę SVIP. A jeśli rangę SVIP macie, no to napiszcie swój nick i obok swojego nicku, że chcecie case'y, no to dostaniecie ode mnie 10 case'uków. Z ostatniego losowania na fanpage'u macie wyniki już podane, także link w opisie do Facebooka też się pojawi, także co? Zapraszam na fanpage'a, zobaczcie sobie, obczajcie co i jak. Ja więcej wam już czasu nie zabieram, trzymajcie się, no i hej. O! To jest dobry moment. Ale to nie wszystko, widzowie. Ale słuchajcie. To nie na dzisiaj. Muszę was zmartwić. To nie na dzisiaj, widzowie. To nie na dzisiaj. To nie na... Oj, czekajcie, muszę... O, dobra. Kamerka dobra.
Połączyć coś.
Slash.
O kurwa, proszę to oddać.
Chcesz kowadło?
Nie ma czego.
Slash kowadło.
Ja. Już myślałem.
Ja.
Ej, typek nad nami, Igorek, jakiś Igorek, ciapek, nad tobą
Dobra.
O kurwa, dobra, biję go, biję go, biję go, biję go.
jest Igorek. Nad craftingiem. Co ty lognąłeś?
Biję go, biję go. Ucieka, ucieka.
Igorek jest nad tobą, serio. Ej, dany loguj się jeszcze.
Da.
Już? Nie ma go?
Dany, ale <laughs> nie ma go.
Mat, nie rozkopuj mnie.
Ej, serio, serio, typek.
Dobra. Ej,
Dobra.
Widziałem.
to dawajcie ten, składamy się na kowadło.
To idę.
Ej, masz Marko jeden lapis?
Jak typy są nad nami, a ty kurwa na kowadło
Serio?
Chuj z tym kurwa
bierzesz.
No nie
Daj jeden
typem.
ma, Dany, loguj
lapis.
O
się!
No?
kurwa, ty, ale żem odjebał.
Jeden lapis.
Nie mam.
Teraz nie wejdziesz.
Totalny numer, chłopie.
Dobra, ej, składa się ktoś na te
No ja.
No ta, ja już zbieram.
kowadło czy nie? No to dawać.
Ja mogę zaraz się złożyć, jak wejdę na serwer.
Ja już...
Ej, Igorek, zostaw nas.
Wojtek, Wojtek, proszę wpuść mnie. Wiesz, ile my się znamy lat.
Wpuść go na lewo. Kilo 4-3.
Wpuść mnie na lewaka. Patrz, teraz wchodzę.
O!
Wojtek, uwaga.
Hyc!
O, dzięki Wojciech, dzięki.
Widzisz, ja mówiłem, że Wojtek
Dobra.
Dziękuję bardzo, Wojciech.
ogląda live'a.
Tak. Wojciech to ziomal.
Ej, dawaj to żelazo.
To jest widz
Dawaj.
Wojciech to
numer 1.
No czekaj!
ziomal, tak. Wojciech to ziomal.
Ale Dany, dawaj.
Co?
Czterech, wracam do ciebie.
No jak kurwa zabiłeś czterech? Ej, typek, typek, typek.
Ja nie mam butów, ja nie mam nic. Lewo ciapa.
Mam typa.
Ty, czekaj, bo ja lekkiego
Dostał.
Ej, kreta
Mam go, mam go, mam.
Gdzie dykta?
Ta, ty, tepa,
Pięciu chłopa.
O siema!
dykta, podłoga, tepa mnie.
Mam go, mam go. Dobra, zabiję.
Patrzcie do dykty.
A, robimy kreta, dawajcie.
Sekund, dykta.
Dykta gwiazda.
Dykta, tepaj.
Dobra, dobra.
Ale nie wiem, kogo tepnąć, bo się drzewo.
Ale gwiazdka, kurwa, ty bale jebany.
Podłoga!
Ty ja, o kurwa, ile jest ludzi tam?
Tepniesz, kurwa?
Kurwa, serwer wybucha od tych ludzi, co tu się dzieje?
Panowie, tam jest 10 typów.
Podłoga, wbijamy się, dawaj, tepaj.
Triple kill.
Halo, dykta.
Ale on nie,
Tak jest.
Ale nie da się was tepnąć, rozumiesz to?
nie wiem, czy on. Wszystko przez dyktę.
No dobry, no dałem na pewno.
Dykta na sam koniec tylko tylko.
No dobra, Maciuś, no dobra.
Ale nie, bo jakby tepnął kurwa wszystkich od razu.
Dykta na takiego
Dobra, Bejter, zaakceptuj.
Ale ja się wyjebałem przecież.
Dobra.
A, to kto tam jest?
Tam typy się wbiły, przecież wszyscy spierdalają.
Ja spierdalam.
Świnta, i po świnta, pasterka na moście.
Dobra, Apollo, dawaj do mnie bazę robimy.
Ja robię bazę już.
O, chodź do mnie, już dawno jestem.
Zabajls mnie kurwo.
Chodź do mnie.
Marcin Polik.
No akceptuj, nie zaakceptuj.
3 złote.
To dawaj al od razu.
Oj Danutka
Przepraszam.
Ja zrobię stołniarki, no kurwa stołniarki zrobię.
Masz.
Nie no, zajebisty set, Aqua Infinity, Fire Protection.
Kurwa, i to jest Steve'ów.
Bajter, łap. Z tyłu.
Dobra, zabiję.
Dzięki, Damian. Ty tam na gość jesteś.
Zabiję Lacey'ego!
Dobrze, kiwi!
Dajesz mi skrzynki teraz, S.
No jedną ci dam.
Jak ja topkę wbijam.
Jedną ci.
Ej, no ja nie mogę craftować tych CX-ów.
Głośnik C.
Ale CX.
A no kurwa. CX. A ja wykładam, wykładam za każdym razem do crafti.
Damian, nie wiesz, jak to działa?
Jak Dyka pierwszy raz na serwerze gra to.
Wkłada.
Wielki programista.
No.
Nie mam.
Czekajcie. Dobra, macie stołniarki, dwie osoby już mogą kopać tu.
O, pokczam.
I z góry i z dołu, z góry i z dołu,
Dzięki Maciej,
Dobra.
zapraszam.
gość jesteś.
Kurwa, ja
Nie,
Ja robię dalej.
pierdolę, widzowie.
załadują się. O.
Totalnym szefem jestem.
Ja robię dalej.
Kurwa.
Totalny szef.
Ej, dobra, rozkopcie ten sufit lekko do góry.
Ile mam zrobić tych stołniarek?
Niedużo.
Dużo nas jest.
Spika, nie?
No kurwa, ja mam czas, myślę, zarobiony jestem, nie mam czasu.
Quadra kill.
O, pięciu, sześciu nas tu jest.
No cicho no.
Nie umie się skupić. O, nie jesteśmy liście, no to ładnie.
Się nie regenerują.
To się nie regenerują.
Dobra, ale chciało mi się grać.
O, od razu odechciało. O, był i wziął i zniknął,
Aż się kurwa poplułem.
<laughs>
o. Wziął i zniknął, był i zniknął, o.
Wziął i umarł.
Wziął i zniknął, gościu.
Jebany magik, jebany magik.
O. Widziałeś, kurwa?
Houdini.
Nie, niezła świąteczna edycja.
Wziął i zniknął.
Jak nawet wszyscy przy stole nie możemy razem usiąść, kurwa, nic nie działa. <laughs>
Piękne słowa, Mati.
Wow.
O, wziął i się pojawił, zobacz, o. O, wziął i znowu zniknął, o. Jest i nie ma, o, zobacz. Taka rola magika, zobacz, o. O, wziął i umarł teraz. O, proszę bardzo.
No i znowu umarł.
Ej, ja grupie coś marudzi tam na TS-ie?
No to dawaj,
Nie no, ale to ten, rysia są dobre, rysia są dobre.
No alfa 3, nie?
Bubry.
To ty wiesz o kurwa piciu w ogóle, Dany. Weź ty.
No tak, przepraszam. Ja nie pamiętam, kiedy ja miałem alkohol w ustach.
No ja też w sumie.
Ale ty pierwszy musisz kopać.
Nie, ja 3 miesiące temu
Dobra, ej, bo mamy kreta, dobra, mamy kreta, panowie. Full focus.
Dajesz, Mati, wytrzymałbyś tyle, albo Bożyk. Bożyk tyle by nie wytrzymał.
A jest, faktycznie!
Ale
O kurwa!
No mówiłem!
Jest, ej, cicho, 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 cicho!
To, co mówisz, Mati?
Ja lecę pierwszy!
Dobra. Leć pierwszy.
To bym wytrzymał.
3 miesiące bez alkoholu.
Jak ja 2 dni bez piwa, kurwa, nie umiem usiedzieć.
No mówię.
<laughs>
A Bożyk to samo, Bożyk to samo. No ja
Dzień bez piwa to dzień stracony.
Pomóż mi, pomóż mi, kurwa!
Ja dzisiaj pierwszy raz piję od 3 miesięcy. Odkąd mam prawko, to nie piłem nic.
No to chodź tu z nami, że kurwa posiedzieć.
Ale kurwa, no.
No nie bój się.
Pedalskie kamerki mam iść.
No pomachaj, to pomachaj mi chociaż.
Ale Moja twarz jest cenna.
Ty, Dany! Gonią cię!
Ale kto cię tu zobaczy?
Proszę, pomóż mi, pomóż mi!
Ja mam telefon, to Kurwa screena nie zrobię, nie mam jak, także no.
Kurwa!
Także no, i z tą szlugą
Polizał!
Proszę.
kurwa stoi, także no.
Mam jednego Dany, zabiłem!
<laughs>
No chodź se kurwa cześć na drinka, no nie bądź faja.
No ja...
Nie bądź ciapek kurwa i pasiłko.
No dobra, pomóż mi! Dawaj, nic nie ma!
Tylko chodź też.
Ja to autem będę prowadził, potem to nie idę.
Ale...
No posiedzieć kurwa, no chłopie, to jest spotkanie kurwa.
pić. Ten weekend.
Dany, uciekł, uciekł, uciekają!
Kurwa, wygląda jak debil.
To przecież kurwa zawsze tak wyglądasz.
To ja wyglądam. A ja nie mam fryzury ułożonej, no i co?
Zaraz ci kurwa kopa na łeb walę. Cfelu jebany.
Ej, dobra, cicho,
A, nie.
Nawet Bożyk mnie kurwa zostawił.
cicho, cicho, cicho. Ej, cicho, cicho. Gdzie on się wysypał?
Cicho, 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 cicho.
Ej, skąd tu się jabłka te bierze? Z tej
Z Z liści.
Z dupy, kurwa, z dupy! Gdzie on się wysypał, Boże?
A ma ktoś To zrobię nie teraz, bo teraz to kopię na awku.
Wracam do bazy, czekaj, jestem tu w bazie.
U nich?
No, Tu nikogo nie ma.
Daj mi liście mroczny.
Idę tam. A masz jego?
Ale No, 4-3 cały.
Kurwa, idę.
Zrób mi ten.
I 4-1 miał.
No ej, dobrze ci pomogłem, dobrze ci pomogłem, nie?
Na czym?
Na mieczu.
4-1 też miał, nie? No super robota, Dani.
Znaczy kilofie znaczy.
Super, nie?
Zaraz ci zrobię, czekaj.
A, dzięki, dzięki.
tylko
Nie ma za co.
<laughs> Co?
Ja.
Jaki kod Morsa? O chuj wam chodzi.
Już tam idę.
Alfabet Morsa.
Ktoś tu zakablował koblem
Czekam, czekam.
No dobra, ale co ja zrobiłem?
strasznie.
Ja tylko mówiłem ci.
Gdzie ty pobiegłeś w ogóle?
Nie, zabijałem tego drugiego, wiesz? Bo tam trzech było ogólnie. Jestem.
Chcesz seta czy co?
No tak, tak.
Ten week zero.
Masz.
Zabijałem tego trzeciego tam, co był, nie? Tam obok.
Masz 4-1.
Ten kolega napisał na czacie, że to kolegę mu zajebaliście. <laughs> Więc chujowo, oddaj mu itemy.
Nie, niech.